Jednym z największych problemów w branży audio jest propagowanie postawy wszystko w audio ma znaczenie, połączonej z jeśli nie słuchałeś, nie możesz wiedzieć, że nie działa. Jeśli śledzicie mnie dłużej, pewnie widzieliście w komentarzach takie zdania nie raz. Do nagrania tego filmu zainspirował mnie post na jednej z audiofilskich grup, gdzie jeden pan chwalił filtry Akiko Audio, będące puszką z kamieniami zalaną żywicą. Pisał: to nie placebo, to nie audio voodoo. I o ile większość audiofilów stwierdzi, to bzdura, to jest taka grupa, która nauczona doświadczeniem przynajmniej takiego wynalazku nie odrzuci, bo przecież wszystko w audio ma znaczenie. Ale czy aby na pewno? Cześć, jestem Marcin, oglądasz Ton Składowy, czyli kanał o największych absurdach branży audio. Zasubskrybuj po więcej. Sam Wojciech Pacuła, jeden z największych autorytetów branży, redaktor portalu high fidelity kropka p l, przy teście rezonatorów kwarcowych bodajże od y, Acoustic Revive pisał: Wiele widzieliśmy, słyszeliśmy mnóstwo produktów, które na pierwszy rzut oka wydają się bezsensowne, dziwne, a często po prostu głupie. Po odsłuchaniu, porównaniu których okazywały się przydatne, zmieniały dźwięk mniej lub bardziej wyraźnie, często na lepsze. Wiem też, że nie mogę się śmiać ze wszystkiego, co zobaczę, a co wymyka się mojemu doświadczeniu. Wieloletnie próby, setki, a może i tysiące godzin odsłuchów nauczyły mnie jednego. Zanim czegoś nie wykluczę odsłuchem, nie jest wykluczone. Może być podejrzane, tymczasowe, ale możliwe. Dlaczego uważam, że to jest problem? Propagowanie takiej postawy wyłącza krytyczne myślenie, a brak krytycznego myślenia jest jedną z cech wszystkich antynaukowych ruchów. I pan audiofil, który na jednym, drugim, piątym i dziesiątym odsłuchu słyszał już takie rzeczy, co się fizjologom nie śniły, mniej chętnie wypowiada się, się krytycznie o absurdalnych akcesoriach, zanim je przesłucha, rzecz jasna. I można to uznać za taką rozsądną postawę. Wszak kto ocenia kolumny po zdjęciu? Tyle tylko, że nie mówimy o kolumnach, mówimy na przykład o kwarcowych rezonatorach, naklejkach tuningujących czy o puszkach właśnie z kamykami zalanymi żywicą. Nie trzeba być Einsteinem, no nie trzeba być nawet specjalnie lotną jednostką, żeby stwierdzić, że przyklejenie naklejki na skrzynkę elektryczną nie wpłynie na sygnał płynący z głośnika. I nie sądziłem, że kiedykolwiek będę musiał to mówić na głos. Nie sądziłem, że kiedykolwiek będę musiał o tym nagrywać film. Nie znamy takiego mechanizmu, który mógłby zadziałać, ale powiecie, jasne, można te, może są jakieś kwantowe efekty. Z tym, że prosty test porównujący sygnał przed i po przyklejeniu takiej naklejki pokazuje, czy cokolwiek się zmieniło. I dopiero jak mamy dowód na to, że się coś zmieniło, możemy szukać przyczyny.
A jednak relacje z naklejenia takich naklejek można przeczytać w polskiej prasie audio i mimo że sami uczestnicy takich wydarzeń przyznają, zawsze przyznają, że byli sceptyczni, to później jednogłośnie, ale dziwnym trafem, zawsze po dyskusji na ten temat stwierdzają, że miało to wpływ na brzmienie. Często, jak mówił sam maestro Wojciech, na lepsze. Niektórzy próbują to tłumaczyć w mądrze brzmiący sposób, wykorzystują do tego własną interpretację zjawisk kwantowych, nie wiem, o jakiejś pianie kwantowej piszą i tak dalej. Inni mówią o ezoteryce, magii, sile intencji. Pamiętacie pana od strukturyzatorów sceny? Większość jednak po prostu stwierdzi, nie wiem, ale słyszę i nie będzie drążyć. I wiem, jak to brzmi, ale to nie są wcale ludzie głupi. To są ludzie, którzy pozwolili wyłączyć sobie krytyczne myślenie. Ludzie, którzy unikają tego nieprzyjemnego uczucia, kiedy nasze przekonania nie zgadzają się z obserwacjami. Na przykład, kiedy koledze na ods- kolega na odsłuchu przytakuje, że słyszy wpływ takiej naklejki na skrzynkę bezpiecznikową, a my jakoś nie słyszymy. A może słyszymy? Taki bardzo subtelny w basie, we wybrzmieniach instrumentów jest jakby głośniej. Ale przecież nie ruszaliśmy gałki volume. Średnica jest bardziej drewniana. Znacie to uczucie? To kiedy skupiacie swój słuch, przeczesując częstotliwości, szukając różnicy w brzmieniu, przecież Piotrek słyszy. Mówi, że tembr jest bardziej okrągły. Na pewno coś w tym musi być. To uczucie to dysonans poznawczy. Uczucie niepokoju, kiedy nasze przekonanie na przykład o tym, że nie wiem, srebrny kabel powinien zagrać jaśniej, a jednak brzmi tak samo. Aby pozbyć się tego dyskomfortu, człowiek często nie zmienia swoich poglądów, tylko na przykład zaczyna szukać potwierdzeń dla swoich przekonań. To jest tak zwany efekt potwierdzenia. Odrzuca wiarygodne źródła, na przykład lekarzy, naukowców i tak dalej, albo wchodzi głębiej w grupy ludzi, którzy, które myślą podobnie. Znacie te fora, które wymagają zaproszenia kolegi, żeby dostąpić zaszczytu przynależności? To sprawia, że poglądy takiego człowieka stają się jeszcze bardziej skrajne, bo taki człowiek dzięki, dzięki takiej postawie odzyskuje spójność w głowie, coś bardzo, bardzo ważnego. Ekstremalni audiofile często zarzucają mi, że wypowiadam się o rzeczach, z którymi nie miałem nigdy styczności. Owszem, są takie akcesoria, do których bardzo ciężko jest się dostać, chociażby ze względu na cenę, ale czytam bardzo często, że przecież wystarczy wpiąć węglowego Van den Hula i, no, nie wiem, srebrnego Nordosta i nawet niedosłyszący usłyszy różnicę. I wiecie co? Nie raz i nie trzy taką różnicę słyszałem.
Problem w tym, że zawsze, kiedy bardzo chciałem to usłyszeć, kiedy wiedziałem, widziałem kogoś przepinającego kable, kiedy była przerwa w odsłuchu, kiedy głośność była różna, kiedy test był, a kiedy test był przeprowadzony dobrze, kiedy słyszałem ten stryk przełącznika. Tyle wystarczyło, żeby moja podświadomość mnie oszukała, żeby powiedziała mi, teraz będzie coś innego. I słyszałem coś innego, ale za każdym razem, kiedy wyeliminowano, nie wiem, różnicę w głośności, w pozycji kolumn, w mojej świadomości, czego w ogóle słucham, w czasie między próbkami i w końcu, kiedy nie było tego kliknięcia zapowiadającego zmianę kabla czy czegokolwiek innego, wtedy różnice znikały. Ciężko by było na, nawet stwierdzić, kiedy kabel czy cokolwiek się przełącza. I tu pojawia się kolejna przeszkoda. Taki test trudno jest przeprowadzić. Nie wystarczy podpiąć dwóch par kabli do wzmacniacza i przełączyć. Nie wystarczy ustawić dwóch identycznych zestawów i przełączać. W końcu nie wystarczy przepinać kabli. A większość ludzi, która takie testy przeprowadza, robi to właśnie w jeden z tych sposobów. Robią tak też sprzedawcy, ale to jest temat na zupełnie inną historię. I żeby nie było, nie twierdzę, że nie można skonstruować kabla głośnikowego, który będzie filtrem w paśmie akustycznym, będzie po prostu wpływał na brzmienie. Można. Są takie kable. Wiemy, jak wpływają na brzmienie i jak to brzmienie modyfikują. Pytanie tylko, po co komu taki kabel, skoro sami audiofile twierdzą, że kabel niczego nie poprawia, może co najwyżej mniej zepsuć. No to ja ponawiam pytanie, po co takie kable, które psują bardziej, skoro większość, i nie mówimy tu wcale o drogich kablach, nie psuje wcale. Jest jeszcze jedno pytanie, na które nie znam odpowiedzi. Dlaczego w moim przypadku taki efekt występuje tylko przy kablach głośnikowych? Czy ma to coś wspólnego z moimi przekonaniami, z moją, no nikłą, bo nikłą, ale wiedzą na temat tego, jak kable głośnikowe mogą wpływać na brzmienie? Czy podświadomość blokuje tę zdolność słyszenia w przypadku innych akcesoriów? Nie wiem, podstawek pod kable, kabli zasilających? Tak jak nie ocenia się zestawu głośnikowego na oko, tak nie powinno się oceniać na przykład filtra zasilania na ucho. Tymczasem nikogo nie dziwi to, że producent wypożycza recenzentowi na przykład audiofilski U P S za ćwierć miliona złotych, a ten testuje go właśnie na ucho, nie sięgając nawet po nie, miernik. Wyobraźcie sobie test U P S-a w jakiejkolwiek innej branży wykonany na ucho? Nie? Witam w świecie audiofilii. I tu powstaje kolejny problem. Takie testy w audiofilskiej niszy nikogo nie dziwią. Test kabla U S B na ucho. Po co sprawdzać standard takiego kabla, jeszcze by wyszło, że nie jest zgodny z dwa zero? Test platformy antywibracyjnej pod przetwornik cyfrowo-analogowy? Na ucho. Jakbyś sprawdził sygnał z takiego przetwornika przed i po położeniu na taką platformą, jeszcze by się okazało, że nie ma żadnej różnicy.
Przykłady można mnożyć. Podam jeszcze jeden z prasy, jako taką klamrę, bo test chipu tuningującego marki Akiko Audio, a więc marki, od której ten film zacząłem. Ten chip tuningujący to zwykła naklejka. Są naklejki większe, mniejsze, holograficzne, kwadratowe, okrągłe, do wyboru, do koloru. Ta konkretna ma formę plakietki z czystego aluminium, ale wszystkie te naklejki łączy to, że mają one poprawiać transmisję sygnału przez stałe przesyłanie energii harmonizującej. Tak przynajmniej mówi producent. Perpetuum mobile, bo wychodzi na to, że tej energii ma taka plakietka nieskończoną ilość. No i chyba nie trzeba być, jak powiedziałem na początku, specjalnie lotnym umysłem, żeby dojść do wniosku, że coś tu chyba nie gra. No ale znalazł się recenzent, który swoim nazwiskiem podpisał taki oto tekst. Około dziesięciu lat temu niemieckie magazyny audio po raz pierwszy doniosły o chipach naklejkach przyklejonych do komponentów audio. Niedawno firma Akiko Audio zaprezentowała swoją wersję tego niezwykłego akcesorium. W tej recenzji pierwsze wrażenie z działania tak zwanego Equipment Tuning Chip trzy D. Gwałtowna kontrowersja. Te niemieckie magazyny sporo namieszały w tamtym czasie. Myśl, że urządzenie może brzmieć lepiej tylko dzięki przyklejeniu do niego plastikowej naklejki, była dla wielu czytelników nie do przełknięcia. Pojawiły się ostre oskarżenia o oszustwa, naciąganie i sztuczki psychologiczne. Jak zwykle najgłośniej krzyczeli ci, którzy wiedzieli najmniej. Teraz, po dobrych dziesięciu latach, stało się jasne, że takie produkty mogą faktycznie wywoływać słyszalny efekt. Ja i wielu innych testowaliśmy chipy różnych producentów, recenzowaliśmy je i cieszyliśmy się z ich efektów. Jasnego wyjaśnienia, jak to działa, jednak nadal brak. Producenci mówią o programowaniu, stąd nazwa chips, albo informowaniu plastikowych naklejek, no w tym przypadku aluminiowej naklejki, co ma umożliwiać im harmonizowanie zakłóceń pól elektromagnetycznych. I co ty masz z tym zrobić? Albo to zignorujesz, albo posłuchasz efektów. Ja wybrałem to drugie. Power Tuning Chip jest y, oczywiście przeznaczony do listew zasilających i do poprawy zasilania. Natomiast Equipment Tuning Chips mają poprawiać przewodzenie sygnału audio. Umieściłem moje dwa chipy na przednim panelu wzmacniacza Marantz z serii Premium i odtwarzacza C D w moim gabinecie, spodziewając się co najwyżej subtelnego efektu. Pomyliłem się, ale na szczęście na plus. Natychmiast usłyszałem wyraźny wzrost dynamiki, bardziej kontrolowany bas, intensywniejsze barwy i jeszcze niższy poziom szumów, który pozwolił cichym instrumentom i subtelnym głosom wpłynąć, wypłynąć na powierzchnię. Co to jest? Czy przyjemność słuchania i zaangażowanie słuchacza można zwiększyć dzięki przyłożeniu dwóch arkuszy obrabianego aluminium do urządzeń? Wygląda na to, że odpowiedź brzmi zdecydowanie tak. Kilka dni później mogłem podzielić się swoimi doświadczeniami. Odwiedził mnie stary szkolny kolega, który lubi muzykę, ale nie jest audiofilskim wariatem. Jemu również wystarczyło kilka sekund, by stwierdzić, że brzmienie wyraźnie się poprawiło po zastosowaniu Equipment Tuning Chips. Akiko Audio Tuning Chips to wspaniałe akcesoria. Działają bardzo dobrze, są całkiem przystępne cenowo i wyglądają przyzwoicie i profesjonalnie. Łatwo się je stosuje, a możliwości daleko idącego i wyrafinowanego strojenia są ogromne. Czy muszę mówić coś więcej, by polecić ten produkt? No właśnie. Ale wracając do sedna. W audio naprawdę wiele rzeczy ma znaczenie. Oprócz tych bardzo technicznych, również te mniej oczywiste. Nie wiem, twoje nastawienie, samopoczucie, hałas otoczenia, zmęczenie, może nawet oświetlenie oraz mnóstwo innych, o których pewnie nawet nie wiem. Jeśli będziemy bardzo, bardzo, bardzo mocno chcieli, to znajdziemy powiązanie tam, gdzie po prostu go nie ma. Dlatego tak ważne jest, żeby umieć powiedzieć: nie wiem, nie słyszę, nie działa. I dlatego tak ważne jest również, żeby potrafić coś zmierzyć, żeby pokazać różnicę tam, gdzie ona jest, żeby w sposób obiektywny zweryfikować swoje zmysły. To nie jest tak, że czucie jest wrogiem mędrca, szkiełka i oka. To są różne narzędzia i z każdego z nich powinniśmy potrafić korzystać. Dzięki za dźwięki i do usłyszenia następnym razem. Bajo jajo, cześć.